Ewelina Karpińska, Green Caffè Nero. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałabym Ciebie zapytać, jaką rolę odgrywa dziś kawa w świecie ludzi kreatywnych i zaangażowanych społecznie?
Ja myślę, że bardzo dużą, bo u nas w kawiarniach mamy misję, by codziennie sprawiać, że dzień naszych gości staje się chociaż odrobinę lepszy. Małe kroki, uśmiech, ciepłe przywitanie mają sprawić, że gość poczuje się po prostu dobrze, poczuje się swobodnie i wierzymy, że gdy już osiągnie taki lepszy stan, lepsze samopoczucie, ma przestrzeń, by rozwijać swoją kreatywność, ma ochotę nawiązywać znajomości. Wiemy, że w naszych kawiarniach zawiązała się niejedna przyjaźń, umocnił się niejeden biznes, ale też takie prostsze rzeczy jak spotkania rodzinne, przyjacielskie. Wiemy, że nasze kawiarnie były miejscem, w których powstawały przepiękne grafiki, została napisana niejedna książka. Także myślę, że jesteśmy dobrą przestrzenią dla ludzi kreatywnych i chcemy być takim miejscem, które sprawia, że czujesz się po prostu dobrze.
Podsumowując, miejsce twórcze.
Jak najbardziej tak.
Świetnie. A jaką energię chcecie dzisiaj jako Green Caffè Nero przekazać uczestnikom tego wydarzenia, TEDxWarsaw?
Myślę, że nasze kawiarnie mają bardzo dużo wspólnego z tym, co się dzieje tutaj dzisiaj. Bo wyobraź sobie salon, w którym chcesz się spotkać ze znajomymi. Co tam widzisz? Ja widzę stół, przy którym można usiąść, można coś zjeść, wypić. Widzę wygodną sofę, widzę regał z książkami i takie otoczenie sprzyja właśnie kreatywnej wymianie myśli. I dzisiaj też jesteśmy w takim miejscu i w takim gronie, które inspiruje, które sprawia, że myśli mogą płynąć swobodnie, rozwijać nas wszystkich, czasami sprawić, żeby znaleźć ten moment, by się zatrzymać, coś przemyśleć. I mam nadzieję, że nasze kawiarnie też są takim miejscem bardzo spójnym z tym, co się dzisiaj tutaj w Złotych Tarasach na TEDxWarsaw dzieje.
Świetnie. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.